Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie moi kochani. Jest trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piątek, piąteczek, piątunio. Oczywiście dla Was, nie dla mnie. Od trzech dni wyjadacie słodycze z kalendarza adwentowego albo robicie różne rzeczy związane z tymże kalendarzem, bo na przykład niektórzy, jak moja koleżanka Zuzanna, przygotowują samodzielnie kalendarz taki rodzinny, a w nim różne zadania do wykonania typu, nie wiem, wspólne wyjście po choinkę, ubieranie drzewka, strojenie domu, pieczenie pierniczków, podrzucenie upominków sąsiadom, czy wizyta na jarmarku świątecznym. A wy jak? Zadaniowo, czy tylko podjadanie słodkiego? Ja nie mam kalendarza i tak podjadam. Dobra, czyli adwent już w toku, jutro święto barbórkowe, bo jest czwarty, a za trzy dni Mikołajki, czyli tak zwany mały Mikołaj, który rozpoczyna czas oczekiwania na dużego Mikołaja. No a skoro Mikołaj, to może dziś o prezentach? Co wy na to? Bo to chyba czas najwyższy zacząć pisać już listy do Mikołaja. No, ostatecznie święty, nie święty, ale też musi mieć czas na to, by zgromadzić prezenty dla wszystkich mieszkańców Ziemi, prawda? To niełatwa sprawa, tak się wydaje, bo jednak jest nas chyba sporo na tej ziemi, więc dla wszystkich prezenty. Mało tego, wiecie, nie wszyscy wiedzą, czego tak naprawdę chcą, a niektórzy pragną rzeczy wręcz niemożliwych. I mimo że Mikołaj ma pomocników, bo przecież pracuje dla niego cała rzesza elfów, no może słowo rzesza to nieodpowiednie, cała masa elfów, okej, nie jest w stanie spełnić wszystkich marzeń. Bo co zrobić na przykład z marzeniem typu niech mój tata wróci, gdy na przykład tata zginął na wojnie albo w wypadku samochodowym. Nieistotny jest powód, ale po prostu nie żyje i nie ma szans, żeby wrócił. Albo życzenie typu niech w moim kraju skończy się wojna. Niemożliwość dla Mikołaja, dla nikogo właściwie, bo za każdą wojną stoją ludzie, którzy potrzebują coraz więcej władzy, coraz więcej pieniędzy i znaczenia. Mają w sobie coraz więcej pychy, nienawiści, podłości, złośliwości. I Mikołaj, choćby nawet święty, najświętszy, nie wiadomo jaki, nie ma nic do gadania w zetknięciu z takimi ludźmi. Ale generalnie prosimy o rzeczy zwykłe, najczęściej materialne. Przyznam szczerze, o czym zresztą już mówiłam niejednokrotnie, niejednokrotnie, niewiele pamiętam z dzieciństwa, ale jakoś tak <laughs> nie przypominam sobie radości z prezentów pod choinką.
Wręcz przeciwnie, kojarzą mi się jakieś rozczarowania. Ale pamiętać należy, że moje dzieciństwo to komunizm, więc zabawki trzeba było wystać. Tak samo jak papier toaletowy i pomarańcze. A kto by stał za zabawkami, jak są ważniejsze rzeczy do załatwienia, tak? Dlatego pod choinką z reguły były opakowane w szary papier jakieś ubrania, które i tak trzeba było kupić. Gdy już zaczęłam czytać, to wszystko było łatwiejsze, wszystko stało się łatwiejsze, tak? Bo wystarczyło książ- kupić książki i byłam zadowolona. A inna sprawa, <laughs> tak teraz do mnie dotarło, że ja w tamtych czasach to nawet nie wiedziałam, że można napisać list do świętego Mikołaja i że ten list dojdzie gdzieś tam na biegun północny. <laughs> No ale tak, nawet gdybym napisała, to co? Musiałby przywieźć paczkę do kraju nad Wisłą. I teraz pytanie mi się takie narodziło. Jak on sobie radził z przekraczaniem granic powietrznych państw Układu Warszawskiego, co? <laughs> Od zagwozdka. Przecież sanie powinny zostać zestrzelone. No ale dobra, wracamy do prezentów, tak? Takim moim wielkim, naprawdę wielkim marzeniem z tamtych dziecięcych lat była lalka. Ale nie taka zwyczajna, nie, nie, nie. To miała być taka lalka, którą przywoziło się w tamtych czasach z ówczesnego Związku Radzieckiego. Sięgała chyba wyżej niż, niż kolana. Tak mi się przynajmniej wydaje dziś, gdy jestem dorosła, tak ją pamiętam. Oczywiście miała piękne, lokowane włosy, zamykane oczy, a podobno gdy się ją prowadzało za rękę, to mogła chodzić. No tak mi się coś <laughs> wydaje. I oczywiście, gdy się ją przechyliło, mówiła mama. No i była pięknie ubrana. Mój Boże, taki cudny kicz z Sowieckiego Sojuza, ale upragniony na tamten moment i oczywiście nie do zdobycia, bo na takie luksusy rodziców nie było stać. No i, i generalnie pamiętam, że pierwszą taką prawdziwą, taką prawdziwą lalkę, która zamykała oczy, e, dostałam już, nie wiem, chyba byłam dziesięciolatką, może i nawet ciut starsza. E, nie była duża, ale właśnie zamykała oczy i była <laughs> ładniejsza ode mnie niestety. Nie miała czarnych włosów, a to wiele robiło przez długie lata, tak? Widmo czarownicy ciągało się za mną, oj, ciągało. Także moja lalka była piękna, a dla niej moja siostra Danuśka szyła fajne ciuszki. A że była niewielka, więc nie, niewiele materiału trzeba było ze starych jakichś tam koszulek, bluzek, spodni. No i Danuśka szyła jej fajne ciuszki i tak pomyślałam sobie, szkoda, że nie poszła w tym kierunku, bo naprawdę dawała radę. Skubana jest utalentowana manualnie, co widać dziś po tych jej kartkach, albumach i innych cudeńkach. Może gdyby napisała wtedy do Mikołaja. Hm.
No, głupi żart. Przecież Mikołaj nie ma aż takiej mocy sprawczej. No, ale wracając do prezentów, na przykład, gdy byłam mężatką, jeszcze szczęśliwą, ale i, i później już jako nieszczęśliwa też, mój mąż były kupował mi perfumy. Czasami, <laughs> ale nigdy nie wiedział, jakie ja lubię. Pani w sklepie mu doradzała, ale nigdy niestety nie trafiała. A z książkami łatwiej było trafić, bo większość była do tak zwanego kompletu, do postawienia na półkę, do przeczytania i do postawienia na półkę. No, a później, a później to się zmieniło i doszłam do wniosku w końcu, że nie zasługuję na nic, na żadne dobro, na żadne szczęście, na podarki choćby najdrobniejsze. I nie dostawałam nic, i nawet się nie buntowałam. Powiedziałam, że tak być powinno. Mało tego, sama sobie nie, nic nie kupowałam, oprócz rzeczy, które były niezbędne, typu buty, płaszcz, sweter. No, to co musiałam, żeby się zasłonić na przykład przed zimnem, czy generalnie coś na siebie um, ubrać, ale, ale mieć też osłonę przed zimnem czy przed słońcem. E, nawet do fryzjera nie chodziłam. <laughs> Miałam zasłonić siebie szarością i nicością, bo nie zasługiwałam na nic, na żadne kolory. Nie zasługiwałam na dobre życie. Mało tego, nawet gdy pewnego razu jeszcze w Polsce pojechałam do Gdańska, do sklepu z myślą, że kupię sobie płaszczyk i tym razem będzie w jakimś pięknym, pastelowym, jasnym kolorze. Co kupiłam? <laughs> Czarny. Jako pierwszy zobaczony po, po wejściu do sklepu. I muszę przyznać, służy mi do tej pory, jest niezniszczalny. Ale wtedy właśnie no, wszystko było czarne, szare, burę. No. A jeszcze później odkryłam wszechświat i energię. O tym już mówiłam wielokrotnie, że to było coś, co zmieniło moje życie. Nagle odkryłam, że mogę dostawać prezenty i że mogę je sobie sama dawać. <laughs> Tym sposobem nabyłam na przykład płaszczyk łososiowy. On nie jest różowy, on nie jest... No łososiowy po prostu, <laughs> naprawdę. Bo w którymś momencie zaczęłam kupować ubrania w kolorach innych niż czarny i szary. A już szczytem było pomalowanie włosów na różowo, a później zrobienie moich ukochanych różowych warkoczyków. Tak, te moje warkoczyki różowe to prezent. <laughs> Mój dla mnie. To spełnienie marzenia sprzed wielu lat. Bo nagle okazało się, że zasługuję na wszystko, co najlepsze, że mogę spełniać swoje marzenia.
I, co najważniejsze, że prezenty to nie tylko rzeczy. Zaczęłam się obdarowywać miłością, dobrocią, szczęściem, uważnością, opiekuńczością, dbałością o siebie. Zrozumiałam, że obdarowuję się prezentem samą siebie, gdy uśmiecham się do siebie i do innych, gdy nie wściekam się na siebie i innych, gdy przebaczam sobie i innym. Albo gdy mogę obserwować niebo i widzieć fantastyczne układy chmur, które do mnie coś mówią. Albo gdy mam wolny dzień i sama mogę zdecydować, co chcę z nim zrobić. Albo gdy siadam z książką, kubkiem kawy czy herbaty, nie licząc czasu, bo przecież taka chwila trwa i trwa. Albo gdy w moim parku wychadzam się albo wybieguję. Nie wiem, czy to poprawnie gramatycznie, ale nie będę w to wnikać. Albo na przykład słucham podcastu Marka Sekielskiego lub jednej z mów mojego ulubionego buddysty Ajahna Brahma, albo jakiegoś spotkania autorskiego online, które organizuje Dominika, moja przyjaciółka. Albo piszę wiersz, nagrywam swój podcast, wymyślam, co mogę zrobić fajnego. Albo gotuję coś i później zjadam z radością, że zdrowe i smaczne. No, zobaczcie, dużo tego jest, ale zrozumiałam, że te prezenty dają mi więcej radości niż takie zwykłe materialne. Bo te zwykłe materialne, no, no pocieszą jakiś czas, później odłożymy. Choć nie powiem, że nie lubię zwykłych materialnych. <laughs> Wczoraj musiałam jechać kupić spodnie, bo niestety stare tak mi się poprzecierały, że aż wstyd było chodzić. I widać było, że za te dziury nie zapłaciłam, tak jak w moich czarnych dżinsach na przykład. No to pojechałam na Oxford Street i przy okazji zaszłam do mojego ulubionego Tigera. Tam mają takie kiczowate skandynawskie rzeczy, ale bardzo tanie. <laughs> I kupiłam coś, coś pięknego. Serduszkowe lampeczki. Ślicznie świecą i dają mi po prostu radość. Takie czerwono-żółte cudeńko, które od razu powiesiłam nad moim łóżkiem. A generalnie moim wymarzonym prezentem na teraz jest pluszak. Taki spory pluszak, maskotka. Taka, do której będę mogła się przytulić. Będę mogła się w nią wypłakać. A, tylko od razu zastrzegam, że to moja mała Małgosia chce, nie ja. Ale ja mogę jej pomóc spełnić to marzenie, więc to zrobię. No, a wy? Jakie macie na dziś marzenia? Jakie prezenty wam się marzą? Materialne czy niematerialne? Hm?
Nieistotne. Najważniejsze, żeby dały radość. A jako że Mikołajki w poniedziałek, jak już wspominałam, odcinka nie będzie, więc postanowiłam dać Wam prezent już dziś. To będzie tekst niezbyt długi i od razu uprzedzam, nie ja jestem autorką, ale bardzo lubię ten tekst i chcę się nim z Wami podzielić. Pewnie znacie, ale, ale posłuchajcie jeszcze raz. Cztery świece powoli płonęły. Panowała taka cisza, że można było usłyszeć ich rozmowę. Pierwsza powiedziała ze smutkiem: Jestem pokojem, jednak nikt mnie nie pragnie tak naprawdę, więc będę musiała odejść. Jej płomień stopniowo się zmniejszał, zmniejszał, aż w końcu znikł. Druga świeca powiedziała ze zniechęceniem: Jestem wiarą, ale dziś świat myśli, że nie jestem już potrzebna. Nie ma sensu, bym paliła się dłużej. Gdy skończyła mówić, poczuła jakby lekki powiew i zgasła. Trzecia świeca powiedziała z rozpaczą: Jestem miłością, ale nie mam już siły, żeby się palić. Ludzie odchodzą ode mnie i nie rozumieją, jak ważna jestem. Zapominają kochać tych, którzy są blisko. Pyk! I przestała się palić. I w tym momencie do pokoju weszło dziecko. Zobaczyło trzy zgaszone świece. Dlaczego przestałyście się palić? Zawołało zrozpaczone. Bez was już nic nie będzie takie samo. Jednak nikt nic nie odpowiedział. Panowała cisza. I wtedy łzy popłynęły dziecku po policzku. Łzy smutku, łzy rozpaczy, łzy beznadziei. I wtedy czwarta świeca, która ukrywała się gdzieś w kąciku, szepnęła: Nie bój się, jestem jeszcze ja i dopóki tli się mój płomyczek, możemy zapalić pozostałe świece, bo ja jestem nadzieją. Dziecko wzięło więc świecę nadziei i odpaliło pozostałe. I znów na świecie paliły się pokój, wiara i miłość. Autor tego tekstu jest nieznany. Ale to opowiastka adwentowa. Myślę jednak, że nadaje się dla nas wszystkich, bo wszyscy, bez względu na wyznawaną religię czy ateizm, mamy w sobie wiarę, ale właśnie w miłość i nadzieję. A jeśli kochamy drugiego człowieka, to chcemy pokoju, a nie wojny. Dla nas wszystkich.
I to niech będzie mój prezent na te Mikołajki Anno Domini dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Miejmy wiarę w miłość, wtedy wszystko jest łatwiejsze. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za tydzień. A, a jeśli ktoś ma ochotę słuchać mnie na YouTube, od początku wszystkie odcinki, to jestem akurat przy dwunastym. Pozdrawiam, gorące uściski przesyłam na te zimowe dni. Pa!